Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski 2.0.
Często słyszę dwa pytania. Jak skutecznie uczyć się języków obcych samodzielnie? Oraz czy trzeba posiadać jakieś wrodzone supermoce językowe? Dziś odpowiem właśnie na te pytania. Nazywam się Magda Ali i witam Cię na Instytucie Lingwistyki, kanale, w którym pokazujemy, że nauka języka może być skuteczna i jednocześnie przyjemna. Subskrybuj, żeby dostawać regularną dawkę materiału. Kliknij w dzwoneczek, żeby Cię nic czasem nie ominęło. Na początek rozprawię się z mitem geniuszu językowego. Prawda jest taka, że sprawne przyswajanie języka nie wypływa z wrodzonych darów boskich. Nauczysz się języka za pomocą odpowiednio dobranej metody, która najlepiej zazębia się z Twoimi preferencjami. Twój mózg najskuteczniej się uczy, kiedy jesteś zaciekawiony, wyluzowany. Co Cię kręci, co Cię bawi? Wolisz słuchać, oglądać, czy w czymś fizycznie uczestniczyć, na przykład za pomocą jakichś tam gier? Odpowiedzi na te pytania dadzą Ci klucz do uruchomienia Twojego geniuszu językowego. Pierwszym krokiem skutecznej nauki języka jest postawienie sobie ważnego pytania. Po co chcesz się nauczyć gadać w tym języku? Czy chcesz dostać pracę w londyńskiej restauracji nagrodzonej 5 gwiazdkami Michelin? Może po prostu lubisz się wspinać po skałkach w Hiszpanii, no i chcesz, żeby cię rozumieli, jak już będziesz wołać o pomoc. Ustal, do czego będzie ci potrzebny język obcy i wyznacz sobie tematy, które będą szczególnie przydatne. Twój mózg potraktuje naukę poważnie, jeśli będzie wiedział dokładnie, po co ma się wysilać. Ten krok wyznaczy Ci konkretne słownictwo, na którym się skupisz, żeby utrzymać ciągłą motywację. Drugim krokiem jest znalezienie materiału audiowizualnego. Znajdź serial albo kanał na YouTube, który jest skupiony wokół Twojej wybranej tematyki. Codziennie oglądaj materiał przez 5 minut, nawet jeżeli nic nie rozumiesz. Wsłuchuj się w wymowę i słownictwo, obserwuj mowę ciała, mimikę. Na pewno zrozumiesz kontekst, nie rozumiejąc samych słów. Jeśli zrozumiesz sens sceny, no to gratuluję. Właśnie podświadomie zacząłeś przyswajać język. Najważniejszą umiejętnością w nauce języka to rozumienie i komunikacja, a nie gromadzenie imponujących ilości słówek. Stosując się do tego kroku, unikniesz sytuacji przysłowiowego kujona, który ma setki słówek i struktur gramatycznych w małym paluszku, a nie potrafi zamówić zwykłej kawy w nowojorskiej kafejce.
Krok numer 3. Nasłuchałeś się, naoglądałeś się, coś tam zrozumiałeś, teraz czas zacząć używać języka jako narzędzia. Trzeci krok to regularne używanie języka docelowego. Jeśli jesteś na samym początku swojej podróży językowej i się zastanawiasz, co miałbyś niby mówić, to zdaj sobie sprawę, że ucząc się 10 rzeczowników, 10 czasowników i 10 przymiotników, jesteś w stanie wygenerować 1000 zdań. Jeśli chcesz zostać szefem kuchni w londyńskiej restauracji, no to zapewne wybierzesz 10 czasowników związanych z gotowaniem, na przykład smażenie, pieczenie, marynowanie, nie wiem, polewanie, rozumiesz. Potem dorzucisz 10 nazw mięs, warzyw i ziół i voilà! Coś już z siebie wyciśniesz. Co ciekawe, 1000 wyrazów to aż 89% codziennego językowego zapotrzebowania na dogadanie się. Poszukaj w internecie listy 1000 najczęściej używanych wyrazów w danym języku. Powoli i konsekwentnie poszerzaj zasób słów. Pamiętaj, że nie potrzebujesz poznać całego słownika, żeby się płynnie porozumiewać. Jeśli jesteś jedną z tych osób, która musi dokładnie wszystko rozumieć, no to zwariujesz. Odpuść, wrzuć na luz. Przyzwyczaj się, że nie będziesz rozumieć 100% treści. Wystarczy rozumieć ogólny zarys komunikatu. Zrelaksuj się, a twój mózg odwdzięczy ci się szybszym przyswajaniem. Krok czwarty. Dobra, wiesz już, co masz gadać, ale czas zacząć gimnastykować otwór gębowy. Na początku mów do siebie pod prysznicem. Odgrywaj rozmowy, które będziesz prowadził z Gordonem Ramsayem czy Magdą Gessler w jakiejś luksusowej kuchni gdzieś w Londynie. Rób to na głos. Szybko wychwycisz, których słówek ci jeszcze brakuje, żeby czuć, że posuwasz się do przodu, że potrafisz mówić o tym, na czym ci najbardziej zależy. Gadaj do kota albo do chomika, jeśli ci głupio mówić do siebie. Na tym etapie budujesz nowe autostrady w mózgu. Synchronizujesz aparat gębowy z mentalnymi reprezentacjami słów. A co najlepsze, twój mózg kompletnie nie rozróżnia, czy naprawdę z kimś gadasz, czy nie. Dla niego to prawdziwe sytuacje, w których posługiwałeś się językiem obcym, czyli doświadczenie językowe. Ostatnim etapem, czyli piątym, jest znalezienie sobie wyrozumiałego nauczyciela, czyli tak zwanego rodzica językowego. Tak, rodzica językowego. Jak przyjrzysz się temu, jak rodzice komunikują się ze swoimi dziećmi, zrozumiesz, o co mi chodzi. Kiedy dziecko coś mówi, używa prostych słów, prostych konstrukcji, nieraz komicznych czy obraźliwych. Ludzie spoza rodziny często nie rozumieją, o czym dziecko mówi, ale rodzic owszem. Więc dziecko ma bezpieczne miejsce do rozwijania umiejętności językowych oraz do nabierania pewności siebie.
Taki poligon doświadczalny. Rodzic językowy mówi prostym językiem, dużo gestykuluje, żeby upewnić się, że przysłowiowe dziecko, czyli ty, że uczący się języka obcego wszystko rozumie. Czas znaleźć kogoś, kto będzie cię wspierać językowo, kto będzie się z tobą komunikować na równi, ale jednocześnie będzie wkładał dodatkowy wysiłek, żeby pomagać ci zrozumieć przekaz, używając języka ciała, czy nawet rysując coś, żeby tobie w tym pomóc. Skąd wziąć takiego rodzica językowego? Masz dwie opcje. Jeśli dysponujesz czasem, ale nie dysponujesz kasą, znajdź partnera na wymianę językową. Zdziwisz się, ilu obcokrajowców chce luźnej konwersacji z polskiego. Wejdź na takie portale jak Conversation Exchange, My Language Exchange albo iTalki. Wyszukaj osoby, która chce się uczyć polskiego, a jednocześnie biegle dysponuje angielskim. A jeżeli dysponujesz kasą, ale nie dysponujesz czasem, to znajdź native speakera. Jest wiele platform z bogatymi bazami danych. Możesz też wejść na stronę italki.com, gdzie możesz się umawiać na konwersacje z obcokrajowcami. Pod nagraniem jest link. Jeśli z niego skorzystasz i założysz sobie konto na iTalki, wydając $20 dostaniesz 10 w prezencie, czyli będziesz mieć $30 na rozmowę z native speakerem. Podsumowując, 30 słów pozwoli Ci odnaleźć się na lotnisku. 1000 słów pozwoli Ci się pokłócić z kimś o to, czy powinny się odbyć wybory, czy nie. Wcale nie musisz poznawać całego słownika, wcale nie musisz mieszkać za granicą, wcale nie musisz mieć wrodzonych umiejętności językowych, ale musisz chcieć i wiedzieć dokładnie, po co się uczysz. Koniecznie weź udział w bezpłatnym szkoleniu Jak szybko uczyć się języków, prowadzonym przez Macieja Wieczorka, założyciela Instytutu Lingwistyki. Poznasz ponad 10 skutecznych metod na szybką i przyjemną naukę języka. Samodzielnie, intuicyjnie i bez wkuwania. Jest to szkolenie online, które odbywa się cyklicznie. Sprawdź szczegóły na stronie instytutlingwistyki.pl/szkolenie i zobacz najbliższy termin. Pod nagraniem jest też link. See you there i daj znać w komentarzu, jak Tobie najprzyjemniej jest się uczyć. Cześć!